Matko Boża Fatimska, Ty, która przyszłaś na ziemię, aby przypomnieć światło pokoju, miłości i nawróceniu. Spójrz dziś na moją rodzinę. Przenoszę Ci nasze słabości, trudności, niezgody. Przenoszę Ci to, co nas boli, i to, czego czasem nie potrafimy sobie okazać. Przenoszę Ci nasze małżeństwo, z jego pięknem, ale i ranami, które wciąż wymagają uzdrowienia. Maryjo, uproś dla nas łaskę zgody i jedności. Niech nasze serca staną się miękkie. Niech w naszych słowach będzie delikatność, a w naszych myślach dobroć, która pochodzi od Ciebie. Otocz nas swoim płaszczem pokoju. Broń nas przed wszystkim, co niszczy relacje. Przed nieufnością, chłodem, gniewem, egoizmem. Chroń nas przed pokusami, które mogą zniszczyć miłość i zaufanie. Matko Fatimska, naucz nas rozmawiać z miłością. Naucz nas słuchać bez oceniania. Naucz nas przebaczać, nawet wtedy, gdy jest trudno. Proszę Cię o błogosławieństwo dla mojego małżeństwa. Niech nasza miłość będzie mocniejsza niż kłótnie, głębsza niż różnice.